Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj trochę w innej formie, aczkolwiek potrawa jest godna uwagi, więc nie będę pokazywać facjaty, tylko pokażę potrawę. No i tak, jeżeli się komuś spodoba ten pomysł, no to oczywiście wciska wszystkie możliwe guziki, suby, lajki, dzwoneczki i inne głupoty. Dobra, do rzeczy. Na rondelku, jak widać na załączonym obrazku, mamy tutaj wrzucone włoszczyznę, czyli marchewka, pietruszka, seler, por, lekko podduszone. To wszystko dodane pieczareczki, cebulka grubo pokrojona w piórka, na to wszystko dwie papryki o dwóch kolorach i mamy do tego wszystkiego jeszcze cukinię. To za chwilkę będzie mocno przyprawione papryką, papryką wędzoną, koncentratem pomidorowym, tak do konsystencji takiego właśnie pseudogulaszu, bo będzie to właśnie gulasz z soczewicy. Tutaj osobno ugotowana soczewica na al dente. Chodziło o to, że nie jestem w stanie kontrolować poziomu miękkości z warzywami, a też chodziło o to, żeby się warzywa nam nie rozpierdzieliły. W związku z tym teraz mamy wszystko wymieszane na tak zwane al dente. No i mogę sobie pomieszać, doprawić dwa razy w lewo, trzy razy w prawo i mamy to wykończone. Tak to mniej więcej w telegraficznym skrócie wygląda gulasz z soczewicy według Michasia. Kilka chwil później mamy już dodany koncentrat. Tą ilość sobie musicie tak dozować, żeby to nie wyszedł sos pomidorowy z warzywami, tylko żeby delikatnie podkreślić. No i w tym momencie soczewica nada swojego charakteru. Także tak jak mówiłem, teraz już tylko muszę poszukać większego garczka. Oczywiście Michaś nigdy nie może ucelować z ilością, także muszę przełożyć to do większego naczynia. Wtedy wszystko pomieszam i pewno też coś pokażę. Ok, garnek zmieniony, soczewica dołożona. Jak widzicie, wyszło tego całkiem sporo. No i co? No tutaj trzeba to przyprawić mocno papryką czerwoną. Ja dałem tutaj dużo też wędzonej. Ostra papryka musi być charakterna. Przyprawy takie na wyraziście, bo wiadomo, że warzywa są nijakie. Koncentrat pomidorowy lubi paprykę, więc tutaj się nie powinno nic zadziać. No bo pamiętać trzeba, że marchewka, seler i pietruszka niestety są dość słodkawe. Cebula zresztą też, czosneczek, to wszystko powoduje, że jest taki miękki smak, więc trzeba nadać takiego charakteru. No i jak ktoś lubi, to ja często dodaję kumin. Tym razem nie dam, ale kumin robi robotę, słuchajcie, jest petarda z kuminem. Jeżeli macie, to dołóżcie i zobaczycie, jak soczewica smakuje z kuminem. Także tak wygląda w telegraficznym skrócie gulasz z soczewicy Michasia. A, to znowu ja, jarząbek, bo zapomniałem jeszcze jednej rzeczy. Na to wszystko dajemy puchę pomidorów krojonych. Tak więc będzie hiper, super komando czat.